Cześć, Kacper Jaworski, fizjoterapeuta, trener. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie ćwiczenia na pośladki. Pośladki są bardzo ważną grupą mięśniową człowieka, a jak mawiał jeden z profesorów A W F, wyniosłe na cenę do godności ludzkiej. Jednakże siedzący tryb życia sprawił, że zaniechaliśmy odpowiedniego używania tej grupy mięśniowej. Zaprezentowane za chwilę przeze mnie ćwiczenia pozwolą zadbać Ci o ich odpowiednią sprawność i siłę mięśniową. Zaczynajmy. Pierwszym ćwiczeniem będą kopnięcia nogą w tył. Ustaw się w klęku podpartym. Pilnuj, żeby ręce były pod barkami, kolana pod biodrami. Ustaw neutralnie kręgosłup lędźwiowy, wejdź w maksymalny przeprost, maksymalne zgięcie i bądź pomiędzy tymi skrajnymi pozycjami. Dalej, nabierz powietrze w brzuch, napnij powłoki brzuszne i sięgnij nogą jak najdalej w tył, napinając przy tym maksymalnie pośladek. Wróć do pozycji wyjściowej z wydechem. Zwróć uwagę, żeby nie było żadnego ruchu w kręgosłupie lędźwiowym, a jedynie w stawie biodrowym, czyli sięgaj nogą jak najdalej w tył, a nie do góry. Drugim ćwiczeniem będzie podpór bokiem z odwodzeniem nogi. Ustaw się w podporze bokiem na przedramieniu. Pilnuj, żeby znowu łokieć był pod barkiem. Nogi są złączone i zgięte w kolanach. Oprzyj rękę na biodrze i wynieś je do góry. Całe ciało ustawione jest w jednej linii. Zacznij teraz odwodzić górną nogę, a kolano dolnej nogi mocno wbij w ziemię. Swobodnie przy tym oddychaj i nie trać napięcia na powłokach brzusznych. Następnym ćwiczeniem będzie wypychanie bioder w przód. Ustaw się w siadzie japońskim, oprzyj ręce na biodrach, wyprostuj tułów i delikatnie pochyl się na nogi. Teraz nabierz powietrze w brzuch, napnij powłoki brzuszne i wypchnij biodra do przodu, wchodząc w pozycję klęku obunóż. Napnij przy tym maksymalnie pośladek i wróć do pozycji wyjściowej z wydechem.
Ostatnim ćwiczeniem będą popularne mosty, czyli wypychanie bioder do góry. Połóż się na plecach, nogi zgięte w kolanach, ręce oparte obok ciała. Ustaw neutralnie kręgosłup lędźwiowy, tak samo jak to było w pierwszym ćwiczeniu. Nabierz powietrze w brzuch, napnij powłoki brzuszne i wypchnij biodra do góry, napinając przy tym maksymalnie pośladki. Do pozycji wyjściowej wróć z wydechem. Zwróć uwagę, żeby w tej pozycji kolana, biodra i barki tworzyły jedną prostą linię. Na początek zrób trzy cztery serie każdego ćwiczenia po dziesięć dwadzieścia powtórzeń w zależności od Twoich możliwości. Te ćwiczenia pozwolą Ci zadbać o odpowiednią sprawność i siłę pośladków. Powodzenia!